Jakub Szymański, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o województwie, województwie częstochowskim konkretnie, a moim i Państwa gościem jest pan Krzysztof Kubik, przewodniczący Stowarzyszenia Pokolenia, prezes zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Segment. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam serdecznie.
No i przede wszystkim człowiek, który pamiętał, gdy Częstochowa w wyniku reformy z lat 70. stawała się stolicą województwa i gdy tą stolicą województwa przez ponad 20 lat była. A czy także człowiek, który tęskni za tymi czasami, gdy Częstochowa była stolicą województwa?
To znaczy, muszę powiedzieć tak, Częstochowa była stolicą województwa, miastem, okręgiem, który pięknie się w latach 70., po 75 roku rozwijał. Istota polegała na tym, że Częstochowa miała bezpośrednio dostęp do funduszy centralnych. Nie miała pośrednika w postaci województwa katowickiego. Stała się samodzielną jednostką, która mogła na potrzeby miasta, na potrzeby województwa rozwijać się. Rozwijało się szkolnictwo, rozwijało się cały czas budownictwo, a co prawda ku schyłkowi zaczęły się pochylać kopalnictwo, przemysł wydobywczy. W latach 70., 80. zaczęła się trochę nieciekawa sytuacja w hucie, a wiązało się to z tym, że decyzją na ówczesne czasy bardzo polityczną spowodowało to likwidację kopalnictwa, likwidację rud żelaza. Pierwsza, na przykład największa rud żelaza w Polsce, kopalnia Barbara Kuźnica, poszła do likwidacji w lipcu 72 roku już. Byliśmy w układzie RWPG i kwestia wydobycia tej rudy, która może nie była za bogata, jeżeli chodzi o samo żelazo, natomiast była łatwa w przerabianiu jej, ze względu na to, że czynniki, które jej towarzyszyły, iłki i tak dalej, nie były tak trudne do rozszczepienia, jak w stosunku na przykład do rudy krzyworowskiej, która zasilała hutę Katowice.
Czyli mówi pan o przemyśle, którego no, na ten moment w Częstochowie nie chcę powiedzieć, że nie ma, ale jest w dużo mniejszym stopniu rozwinięty niż na tamten czas. No też trzeba powiedzieć uczciwie, Częstochowa już prawie 30 lat stolicą województwa nie jest. No i teraz Pytanie, panie prezesie, czy pan widzi w ogóle sens, by w tym momencie robić jakieś zmiany administracyjne i spróbować przywrócić Częstochowę do rangi miasta wojewódzkiego? No bo nie oszukujmy się, taka reforma to też spore obciążenie dla budżetu państwa.
Na pewno tak, tylko proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mianowicie po 98, 98 roku, kiedy zapadła decyzja o likwidacji województwa częstochowskiego, była to decyzja polityczna, dobra dla partii politycznych. Nie dla ludności województwa częstochowskiego, czy też samego miasta Częstochowy. Przez moim zdaniem bardzo zgubną dla tego typu działania dyscyplinę partyjną spowodowało to, że została podjęta decyzja o likwidacji województwa częstochowskiego, bo nasi posłowie ziemi częstochowskiej musieli głosować przeciwko, za tą uchwałą, żeby zlikwidować to województwo. Nie wzięto pod uwagę rozwoju tego miasta, rozwoju województwa. Nie wzięto już wtedy znaczących osiągnięć dla województwa i dla mieszkańców tego województwa, szczególnie mieszkańców Częstochowy. W końcówce lat 2000 ubiegłego wieku, w końcówce Częstochowa liczyła prawie 260 tysięcy mieszkańców. Dzisiaj różne źródła podają od 197 do 203 tysięcy. To świadczy, jak to się po prostu działo, że wyludnia się ta Częstochowa. I ta decyzja i późniejsze decyzje, bo przecież propozycji odtworzenia województwa może nie czysto częstochowskiego, ale połączonego z Kielcami, połączenia z Piotrkowem. Ba, przywódca największej obecnie partii opozycyjnej mówił nawet o powołaniu województwa jasnogórskiego. <laughs> Było ciekawiej, ale z perspektywy czasu oceniam, że było to tylko takie czcze gadanie po to, żeby zyskać poklask o ludzi i zostać wybrany na kolejną kadencję przez określonych posłów działających w tym czasie w Sejmie. I to jest to właśnie to nieszczęście Częstochowy, a w dalszej kolejności, co się z tym wiąże, to jest całkowity prawie upadek przemysłu. Są, tak jak pan powiedział, jaskółki, że działają firmy, ale Trzeba powiedzieć o tym, że jeszcze za czasów przedostatniego wojewody Czarka Graja powstała częstochowska strefa ekonomiczna. Powstała częstochowska grupa kapitałowa, która swoją działalność rozpoczęła i później musiała wraz z rozwiązaniem województwa musiała zaprzestać działalności. I nagle likwidacja przemysłu wydobywczego. To samo zadziało się z hutą. Miała przecież praktycznie do tego roku jeszcze problemy. No w tej chwili zaczyna troszeczkę działać inaczej, zaczynają widzieć, zaczyna się odtwarzać te zasoby hutnicze. Ale to jest taka iskierka, która pozwala w jakiś sposób działać. I tak jak mówię, istotą jest, że gdyby nasi politycy, częstochowscy politycy, wykorzystali propozycję połączenia się, tak jak to zrobiła Zielona Góra, tak jak to zrobił Koszalin wraz ze Szczecinem, gdzie podzielono się jak gdyby władzami. I do dzisiaj te województwa mają co prawda rangę miasta powiatowego, ale jest inaczej traktowane.
No tylko, że my teraz, panie prezesie, troszeczkę odnosimy się do historii, a trzeba powiedzieć sobie jedno. Mleko tak naprawdę się rozlało i tego, co się wydarzyło, my już nie cofniemy. Teraz ewentualnie można podjąć jakieś kroki w celu modyfikacji tego, co zostało zrobione pod koniec lat 90. Jakie pana zdaniem są takie główne argumenty, które Częstochowa powinna czy może podnosić za tym, by jednak forsować, próbować forsować tą zmianę na mapie administracyjnej naszego kraju? I nie chodzi mi tu oczywiście o takie nasze subiektywne myślenie, że a dobrze by było, gdybyśmy znowu wrócili do tego, co było. Nie, chodzi mi o takie realne argumenty, które my możemy podnosić w Warszawie, żeby przekonać głównych polityków tego kraju, że jednak warto jest pomyśleć o tej Częstochowie w roli miasta wojewódzkiego.
To znaczy jest to z uwarunkowań historycznych, przecież biorąc pod uwagę Jurę, a biorąc pod uwagę naszą południową część, północną część, przecież to kiedyś historycznie to było wspólnie z sobą związane. I może odniosę się do pewnej rzeczy. Przecież obrys województwa częstochowskiego to tak jak kiedyś archidiecezja częstochowska, teraz, które jest. To jest pewien okręg, który z tych ludzi trzyma ze sobą. Są związani kulturowo, są rodzinnie związani. Poza tym no, jednak ten przemysł tutaj się odradza. Gdyby spełniło się marzenie wielu działaczy, którzy Myślą tutaj o hucie. Gdyby huta stanęła na takim wysokim stopniu, jak kiedyś działała, kiedy by się udało to wszystko odtworzyć, to mamy wspaniały przemysł. Pewnie, ponieważ no, trzeba brać pod uwagę również to, że nasza południowa część to dużo osób dojeżdżających do kopalń węgla. Przy tym perspektywicznych likwidacjach kopalń zaistniałaby kwestia zatrudnienia tych ludzi tutaj u nas w Częstochowie. Myślę, gdyby ten przemysł się rozwijał, gdyby te wszystkie zamierzenia, które podejmuje Częstochowa jako taka, to powinno się wrócić do tej sytuacji, może nie do tej samej mapy, która była kiedyś, ale co istotnym jest, sprawy metropolii katowickiej zostały w tej chwili wstrzymane.
Mhm.
Ale gdy powstanie jedna wielka metropolia Katowice, to te ościenne w tej chwili powiaty, które nie wchodzą w skład, nie wejdą w skład tej metropolii, znajdą się w bardzo nieciekawej sytuacji, bo będzie się granica tutaj już na Zawierciu kończyła. Tam po drugiej stronie na Tarnowskich Górach takie były pierwsze zamierzenia. Więc na pewno będzie bliższa koszula ciału, jeżeli chodzi o metropolię, niż w tej chwili o te ościenne powiaty. Bo istotą jest w tym, zresztą to mówiliśmy na konferencji z okazji powstania województwa, którą pokolenia zorganizowały w Częstochowie w ubiegłym roku, w rocznicę właśnie powołania województwa, że istotą jest, żeby powołać zespół, spróbować rozmawiać i to nie z wielkimi osobami, ale zacząć od sołtystw, od gmin, od wszystkich, żeby tych ludzi przekonywać. I nasza taka koncepcja, ja już pewne rozmowy poczyniłem, jeżeli będziemy występować jako sama Częstochowa, to myślę, że wiele nie ugramy. W takiej samej sytuacji w Polsce są jeszcze dwa miasta, mianowicie Koszalin i Radom. One też zostały pozbawione swoich włości, swojego województwa kiedyś w czasie. I taka moja propozycja z punktu widzenia doświadczenia, że dobrze by było z nimi wspólnie rozpocząć batalię, bo wtedy jest nie jedna Częstochowa tylko i wyłącznie, ale są trzy duże.
Pewnie tutaj najwięcej argumentów ma mimo wszystko Radom, tak? Bo wydzielenie Warszawy jako tego superwojewództwa, miasta stołecznego jest no, teraz najbardziej prawdopodobne.
Tak.
Ale właśnie, nawiązując już na koniec naszej rozmowy do tego, co pan powiedział, No bo jest takie polskie przysłowie, że do tanga trzeba dwojga i okej, my chcemy, tak, jako miasto Częstochowa, ale pan faktycznie widzi wolę też wśród sołtysów, wójtów, burmistrzów miejscowości ościennych, by jednak przyłączyć się do Częstochowy i nie wiem, odłączyć się od województwa śląskiego, może świętokrzyskiego, może łódzkiego, może opolskiego, bo pewnie no jakby z tych okręgów byśmy musieli zaczerpnąć, by stworzyć ten nowy twór.
To znaczy tak, ponieważ my mamy członków, jesteśmy zarządem miasta i powiatu, jeżeli chodzi o pokolenia i skład naszego tutaj, naszej działalności ościenne powiaty kłobucki, myszkowski i tak dalej, one tutaj wchodzą i one tutaj działają. I tych działaczy byłych, naszych kolegów, wszyscy są jednak za tym, żeby jednak to województwo spróbować odtworzyć jako takie.
Mhm.
Cenna inicjatywa, która teraz kilka dni temu pokazała się na Facebooku pana senatora Wojciecha Koniecznego, który zaprosił do tej dyskusji, ponieważ na naszym spotkaniu nie wszyscy byli, nie wszyscy wypowiadali się na ten temat, ale zaprosił przedstawicieli parlamentarnych z naszego regionu, żebyśmy się spotkali wspólnie, bo decyzja o powołaniu zespołu pan prezydent Matyjaszczyk już podjął. Ten zespół będzie w najbliższym czasie powołany, który opracuje koncepcję, bo nie wyobrażam sobie, żeby to było hura optymizm bez podłoża gospodarczego, ekonomicznego, sentymentalnego nawet, bo co do przyszłego województwa i przede wszystkim socjologicznego, bo tu jest istota dosyć ważna, bo socjolodzy to nie zawsze są uznawani za to, ale mają podpowiedzi dobre poprzez swoje analizy.
Mhm.
Jeżeli ten zespół zacznie działać, termin jest do 15 listopada, żeby nasi posłowie, nasi parlamentarzyści, senatorzy wypowiedzieli się, czy chcą działać na tym. Gdyby ta grupa osób, bez względu na przynależność partyjną, bo to jest działanie ponadpartyjne i tak to trzeba rozumieć, że partie powinny być, jeżeli to tylko wspierać. Ważne jest, jakie jest odczucie mieszkańców, jakie jest organizacji społecznych działających tutaj, bo mieliśmy dużo, dużo wójtów, burmistrzów było na tym naszym spotkaniu, w przeciwieństwie do <laughs> władz Częstochowy, gdzie było ich trochę mniej i dlatego też nawet z Katowic były osoby z Urzędu Marszałkowskiego, Urzędu Wojewódzkiego.
Im trudno się było podpisać pod tą inicjatywą na dzień dzisiejszy, bo pełnią jakieś funkcje w województwie śląskim, ale w kuluarach, w rozmowach nie negowali tej naszej chęci działania na rzecz powstania nowego województwa.
Czyli podsumowując, warto rozmawiać, warto ucierać poglądy. No i może coś z tego uda nam się dobrego wypracować w zakresie stworzenia województwa. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja chciałem jeszcze dodać taką rzecz, bo jest istotna sprawa, bo samo przygotowanie, bo apel poszedł do premiera, poszedł do partii politycznych w Warszawie, apel, który żeśmy wtedy podjęli, podpisał również prezydent Matyjaszczyk.
Bardzo
Ale ważne jest tutaj to, jak będzie podejście góry, bo praktycznie nawet gdyby województwo powstało do końca 27 roku, to nic nie uzyskamy, ale powinno ono powstać, dlatego że nowe rozwiązania finansowania z Unii Europejskiej, z różnych programów będą dopiero na lata 28 do tego. I to jest istotne, żeby w ciągu tych 2 lat przeprowadzić tak te wszystkie działania, aby nam się udało to województwo stworzyć.
Dlatego działajmy sprawnie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pan Krzysztof Kubik, przewodniczący Stowarzyszenia Pokolenia, prezes Zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Segment, był moim Państwa gościem. Dziękujemy, panie prezesie. Dziękujemy Państwu. Do widzenia.
Do widzenia.